Kolejny tydzień, kolejny odcinek Severance i przy okazji małe personalne zwycięstwo. Ale o tym pogadamy za chwilę. Zanim zaczniemy, nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnego odcinka. Zaczynajmy. Nie spodziewałem się takiego odcinka, jeszcze nie teraz. Po cliffhangerze z poprzedniego, kiedy to Mark przechodził zabieg reintegracji, spodziewałem się raczej zobaczyć jego perspektywę, to jak próbuje zinfiltrować Lumon, a jednak otrzymaliśmy zupełnie inny odcinek, poświęcony przede wszystkim Irvingowi. Bo zaczynamy od momentu otwarcia jego oczu na środku zamarzniętego jeziora, a kończymy ich zamknięciem po zostaniu oficjalnie zwolnionym. Ale po kolei. Czwórka refinerów z M D R znajduje na klifie telewizor, na którym odtwarzają nagraną przez Milchicka wiadomość, z której wynika, że biorą teraz udział w terenowym zdarzeniu rekreacyjno-integracyjnym lub też O R T B O w skrócie. No i tu pojawiają się pierwsze pytania. W jaki sposób podłączony jest ten telewizor? To znaczy, okej, może gdzieś w tym stoliku znajduje się jakaś bateria czy coś, ale wydaje się to dziwne na pierwszy rzut oka. Członkowie M D R za zadanie mają przemierzyć Park Narodowy imienia Dietera Igena i znaleźć nożycową jaskinię, w której znajduje się zakazany na poziomie rozdzielenia najświętszy tekst, czyli czwarty aneks. I powiedzcie, że nie brzmi to jak kult. Co więcej, na sąsiednim klifie zauważają osobę łudząco przypominającą Marka w jego normalnym stroju w pracy, który wskazuje im drogę. Cóż, nie mając wyjścia, ekipa wyrusza w poszukiwania jaskini w kierunku wskazanym przez naśladowcę. No i tak sobie idą i idą do momentu, aż doppelganger Helly wskazuje im jaskinię, w której zresztą znajdują wspomniany wcześniej czwarty aneks, opowiadający historię Kiera i jego brata bliźniaka Dietera, który to rozlał swój rodowód na ziemię. I to raczej nie raz. Obaj bracia udali się do lasu, aby żyć jako nędznicy, jednak po jakimś czasie Kier chciał wracać do ojca. Wtedy też przy okazji jego brat wziął i zmienił się w część lasu, bo rozlewał swe nasienie na ziemię. Zaś przerażony Kier popędził nad wodospad, którego dźwięk miał zagłuszyć krzyki towarzyszące przemianie. Tam właśnie po raz pierwszy spotkał niskorosłą kobietę, mniej więcej o połowie wzrostu normalnej, ile by to nie było, która okazała się być personifikacją rozpaczy. Ta zaś powiedziała mu, że to jego wina, no bo po co się głupi zgadzał, trzeba było siedzieć na tyłku, a nie w nędzników się bawić, a za karę to nie będzie miał już brata i niech sobie radzi jakoś sam. Wracając, ekipa rusza dalej, no i spotykają następnego sobowtóra. Tym razem jest to Dylan i jemu możemy się już bliżej przyjrzeć. Jest w nim coś nie tak, Wygląda wręcz nienaturalnie i jakby był wklejony. Definicja Uncanny Valley lub też Doliny Niesamowitości, czyli terminu stosowanego w hipotezie naukowej, zgodnie z którą robot, rysunek lub animacja komputerowa wyglądają bądź funkcjonują podobnie, lecz nie identycznie jak człowiek. Wywołuje to u obserwatorów nieprzyjemne odczucia, a nawet odrazę. Ale kontynuujmy podróż przez odcinek, jak M D R szło przed siebie nawet pomimo niechęci Irvinga do Helly, a bardziej braku zaufania do niej. Grupa natyka się na truchło foki, co jest dziwne, bo te zwierzęta raczej nie są spotykane w lesie. Ponadto wygląda, jakby było zaatakowane przez coś dużego. Co to było? Niedźwiedź polarny może? Irving proponuje, aby zjedli to dziwne stworzenie, bo nie wiedzą, co szykuje Milchick, jednak nikt nie bierze go na poważnie i ruszają dalej. Docierają do wodospadu, na którym stoi czwórka ich sobowtórów. Po czym przychodzi Milchick i mówi, że ten wodospad, o ten tutaj właśnie, jest największym wodospadem świata, a oni przebyli drogę Kiera i dotarli do padału rozpaczy, po czym zabiera ich do obozu, gdzie mają spędzić noc. Tam niczym na obozie harcerskim siadają sobie w kółeczku wokół ogniska i słuchają czytania aneksu czwartego przez samego Milchicka. W akompaniamencie grającej mu pani Huang, która zresztą korzysta z instrumentu o nazwie Theremin. A jest to instrument muzyczny z grupy elektrofonów elektronicznych, skonstruowany przez rosyjskiego fizyka i wynalazcę Lwa Termena. Dźwięki emitowane przez Theremin są ubogie harmonicznie i przypominają swym brzmieniem wycie, jęk, kobiecy głos, gwizd, piłę, flet, skrzypce lub inne instrumenty. Do strasznej historii o rozlewaniu nasienia na ziemię pasuje wręcz idealnie. Przy okazji dzięki Wikipedia. Coś, na co moim zdaniem warto zwrócić uwagę, to że pod koniec opowieści Milchick nie musiał już nawet czytać, recytował tekst z pamięci. Pokazuje to, jak lojalnym wyznawcą Kiera jest i jak mocno ma już wyprany mózg przez tę sektę. Nie obyło się również bez typowych kempingowych podśmiechujek, jak to, że Helly dała Irvingowi fokę zrobioną ze śniegu. Wiecie, taki żart, bo chciał wcześniej zjeść truchło prawdziwej. Ale przy okazji Irv nie odpuszcza, bo dopytuje, co ona tak naprawdę tam widziała. W sensie w finale pierwszego sezonu, no bo ten nocny ogrodnik to bez kitu nie bardzo pasuje. No bo to, że była noc, to jedno, ale mamy środek zimy, co on uprawia? Przebiśniegi? Helena później po zakończeniu czytania wprost zaczęła wyśmiewać tekst, mówiąc, że no chłop robił sobie dobrze w lesie, przez co został jego częścią, no hit. Do tej beczki dość szybko dołączył się Mark, który jakby na niego spojrzeć, chce po prostu zaliczyć. Widać to na kilometr, a chwilę później również Dylan, mentalność tłumu. W ramach kary Milchick każe pani Huang wrzucić wszystkie pianki do ognia.
Idziecie spać bez deseru, gówniaki. Po czym opiekunowie kolonii idą sobie do swojej siedziby, zostawiając naszą czwórkę niby dorosłych samych. Oczywiście Helly próbuje dalej rozkręcać karuzelę śmiechu, jednak nie podoba się to Irvingowi, który ma już tego dość i ponownie, tym razem przy wszystkich, dopytuje Helenę o szczegóły jej doświadczenia, a dokładniej o tego nieszczęsnego ogrodnika. Czy miał latarkę, czy może kamizelkę odblaskową. Mark staje w jej obronie, po czym przyłącza się również Dylan. Mocno zirytowany Irv bierze ze sobą pochodnie i idzie do lasu. W jakim celu? Nie jestem do końca pewny, choć chyba chciał przerwać to całe doświadczenie, bo wykrzykiwał imię Milchicka. W międzyczasie w obozie dzieją się rzeczy raczej niedozwolone i Mark wraz z Helly dobrze się bawią. Ta w pewnym momencie wspomina, że nie jest dumna z tego, kim jest na zewnątrz. Mark ma zwidy, widzi przez chwilę swoją żonę w miejscu swojej nowej kochanki. Wróćmy do Irvinga, który przemierzając las traci swoje jedyne źródło światła, czyli pochodnie, po czym znajduje wygodny kamień i zrezygnowany pokłada się do snu. No i właśnie sen, proroczy sen. To w nim Irving budzi się w środku zniszczonego lasu, gdzie po krótkim spacerze znajduje dobrze nam znane stanowisko M D R. Gdy siada na swoim miejscu, zauważa, że naprzeciwko niego siedzi Bert, co naprawdę go cieszy, po czym po skosie widzi personifikację rozpaczy, która zresztą porusza się bardzo robotycznie, jakby przeskakiwała, glitchowała się lub miała pięćset pingów w C S-iku. Nie, nie gram jak coś, to były mroczne czasy. Pracują na pliku o nazwie Montag. Po chwili liczby na jego ekranie zmieniają się w litery i można odczytać słowo lub raczej nazwisko Igen. Oraz zobaczyć twarz i zbliżające się oko, po czym dostajemy małego jumpscare'a i sen się kończy, a Irv się budzi. Podobnie zresztą jak Mark, który nie zastaje swojej nowej ukochanej obok siebie. Wychodzi z namiotu i od Dylana dowiaduje się, że Irvinga również nie ma i nie wrócił w ogóle na noc. Po chwili pojawia się również Milchick, którego informują o zaginięciu dwójki kompanów. Słychać krzyki. To Irv konfrontujący się z Helly przy wodospadzie. Zaczął ponownie od pytań o ogrodnika, dając jej szansę na przyznanie się, po czym ją zaatakował i dociągnął na brzeg jeziorka. Na klifie przy wodospadzie pojawiają się Mark, Dylan i Milkshake i obserwują, co się dzieje. Irv zaczyna podtapiać Helly, aby ta przyznała się, że jest outie i Helly R nigdy nie wróciła na piętro rozdzielenia. Ba, wyjawia nawet, że jest ona z rodziny Igen. No i tak ją sobie topi do momentu, aż ta ma dość i krzyczy do Sefa Milchicka, aby to zrobił. Ale co zrobił? Zdjął blokadę Glasgow, dzięki czemu Helena zmienia się w Helly R. Irv bierze ją w objęcia i przeprasza za zaistniałą sytuację, po czym wybacza jeszcze Dylanowi to, że ten się od niego odwrócił i przyjmuje karę wymierzoną przez Milchicka, czyli zwolnienie, co jest dla niego równoznaczne ze śmiercią.
Irv szef poświęcił się dla dobra drużyny, jednak jestem pewien, że to jeszcze nie koniec jego wątku i będziemy mieli okazję jeszcze go zobaczyć w tym sezonie. Dobra, może zacznijmy od tego, że miałem rację nie ufając Helly od samego początku. Zresztą nie tylko ja, bo Irv również się wykazał. Jednak muszę użyć tutaj po raz pierwszy zdania, o wymówieniu którego marzyłem na YouTubie. A nie mówiłem? Ach, to jest życie. Ale od początku. Gdzie nasi bohaterowie przeżywają te wszystkie ważne wydarzenia? Na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że było to na zewnątrz i szczerze mówiąc, tak właśnie mi się wydawało. Ale nie mógłbym poruszyć tutaj jednej z teorii, o których słyszałem po obejrzeniu odcinka. Otóż to wszystko to swojego rodzaju symulacja. Zaznaczyć trzeba, że widzimy to wszystko niejako z perspektywy Innies, czyli ludzi, którzy w najlepszym wypadku są na zewnątrz po raz drugi. Kolejnym argumentem niech będzie ten telewizor wraz z odtwarzaczem. Do czego jest podłączony, co go zasila, no i ci dziwni bliźniacy znanych nam bohaterów. Momentami wyglądają na wklejonych. A ten Dylan? Słabe C G I lub uwaga robot, bo tak przy okazji słowo robot to anagram Ordbo, czyli całego przedsięwzięcia, które mamy okazję oglądać. A skoro już o tych dziwnych sobowtórach mowa, zauważyliście, że za każdym razem wskazują ten sam kierunek? Grupa cały czas skręca w prawo, przez co zataczają naprawdę wielkie koło, co przy ograniczonym terenie w przypadku symulacji miałoby sens. No i jeszcze jedno. Jest środek zimy, śniegu pełno dookoła, ale Irving, który postanowił strzelić sobie drzemkę na kamieniu, nie zamarzł. Nawet w ubraniu zimowym w takich warunkach powinien dostać przynajmniej odmrożeń, więc coś tu może być na rzeczy. Wrócę na chwilę do telewizora i jego zasilania. Powiem wam tak. Używają po prostu baterii. To wszystko. Poruszmy jeszcze jeden ważny temat. Sen Irvinga, w trakcie którego przez chwilę pracował on na pliku o nazwie Montauk, a jest to nawiązanie do projektu Montauk, tematu, który od lat krąży wśród teorii spiskowych i budzi spore kontrowersje. Mówi się, że w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych dwudziestego wieku w Montauk, na wschodnim krańcu Long Island w Nowym Jorku, rząd U S A prowadził tajne eksperymenty związane z kontrolą umysłu, podróżami w czasie i teleportacją. Według tych teorii w opuszczonej bazie wojskowej Camp Hero, dawniej stacji sił powietrznych Montauk, przeprowadzono różne badania, w tym manipulacje genetyczne i eksperymenty z falami elektromagnetycznymi wpływającymi na ludzki mózg. Niektórzy twierdzą, że wykorzystywano porwane dzieci do testowania tych technologii. Nie trudno jest znaleźć tu powiązania do znajomych nam z serialu wątków, takich jak na przykład chipy rozdzielenia, które uruchamiane są przede wszystkim terytorialnie, więc najprawdopodobniej na poziomie rozdzielenia są obecne określone fale elektromagnetyczne. No i pani Huang. Tutaj chyba nie muszę tłumaczyć. Podobnie jak w poprzednim odcinku chciałbym nawiązać do jednego z komentarzy, a chciałbym skupić się na punkcie drugim.
Adrian Klich B cztery P pisze. Pracownicy opieki nad ssakami wyglądają źle i niechlujnie. Są zgaszeni i smutni. Najprawdopodobniej są to ludzie bezdomni, kloszardzi, narkomani lub alkoholicy. Kiedyś żyjący samotnie gdzieś pod mostem. O takich ludzi nikt się nie upomni i nie będzie ich szukał. Zwabieni do Lumon i poddani wszczepieniu już nie opuszczają tego miejsca. Trudno sobie wyobrazić, by mieli swoje samochody i nimi tu przyjeżdżali. Po skończonej pracy idą do innej windy, w której następuje ich wyłączenie. Trafiają do pomieszczeń, w których trwają w śpiączce do kolejnego dnia pracy. Muszą wypocząć i nabrać siły na kolejny dzień. Jest to naprawdę ciekawa teoria i chociaż jeden z pracowników działu opieki nad ssakami mówi, że na sesji wellness pani Casey przekazała mu informację, że jego Auti lubi w wolnym czasie oglądać gwiazdy, to nie musi to być prawda, bo informacje, jakie ona otrzymuje, są jej przekazywane bezpośrednio przez Lumon, a jak wiemy, nic nie stoi im na przeszkodzie, aby lekko zagiąć prawdę lub całkowicie się z nią minąć. Tak więc tak, twoja teoria to mój nowy headcanon. Dzięki. Dylan, włączając tryb nadgodzinowy, widzi też inne tryby. Ul, przeniesienie działu, postać czysta, słoń, zamroź ramkę, Glasgow, kołysanka, dom otwarty, nadgodziny. Glasgow Coma Scale to skala przytomności świadomości człowieka po urazie głowy. Mogą włączyć tryb uśpienia czy kołysanki i niech śpią i wypoczywają do kolejnego dnia pracy. Pitej mówił o tym Markowi w drugim odcinku. Są ludzie, którzy nigdy Lumon nie opuszczają. Co do tych trybów, to faktycznie umknęło mi to oglądając poprzedni sezon. Będę musiał wrócić do tego momentu. W tym odcinku dowiedzieliśmy się, że blokada Glasgow to dosłownie blokada chipa, co pozwala Auti danej osoby przebywać na poziomie rozdzielenia, jak to było zresztą w przypadku Heleny. Reszta trybów, choć można się domyślać, co oznaczają na ten moment, pozostają zagadką. Także dzięki za ciekawy komentarz, Adrian. Jeśli ktoś jeszcze chce podzielić się swoimi przemyśleniami lub teoriami, to zapraszam do sekcji komentarzy. Od teraz co tydzień będę odnosił się w odcinku do przynajmniej jednego z nich. Oczywiście przy założeniu, że jakieś będą. Tymczasem, jeśli film Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić po sobie czegoś pozytywnego oraz zasubskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnych analiz serialu Severance. Ja byłem Michał z kanału Zakadrowany. Siema!